Kol'esom sonyczko
u horu jide, kol'esom jasneńkie na nebo jide. Młoda Marysia do ślubu jide, młodeńka ja do ślubu jide. Proset bateńka o spomożenie, proset rodnego o spomożenie. A mój bateńko spomoże mene, jak dytia swoje. Bóg tia spomoże, młoda Marysiu, Bóg tia spomoże, usie świateje. Bóg tia spomoże, usie świateje, usie świateje, ludy dobreje.